Gościnie w Ośrodku Szkolenia Służby Więziennej w Popowie. Na konferencji witam ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobro, wiceministra sprawiedliwości pana ministra Michała Wosia, wiceministra obrony narodowej pana Wojciecha Skurkiewicza oraz generałów służb pana generała Jacka Kilińskiego, szefa Służby Więziennej oraz pana generała Macieja Klisza, pełniącego obowiązki szefa Wojsk Obrony Terytorialnej. Tematem dzisiejszego spotkania są szkolenia, które organizują Wojska Obrony Terytorialnej właśnie Służbie Więziennej. Bardzo proszę, panie ministrze.
Dzień dobry Państwu. Po napaści Rosji na Ukrainę wszyscy dziś wiemy, że wolność nie jest dana raz na zawsze, że wolność zależy przede wszystkim od nas, Polaków, od naszej siły, naszej gotowości, naszej sprawności. Ma to oczywiście wiele wymiarów, począwszy od wymiarów sojuszniczych, które są niezwykle ważne. Polska jest członkiem najpotężniejszego sojuszu militarnego świata, NATO, ale zgodnie z zasadą umiesz liczyć, licz na siebie, to polskie wojsko, polskie społeczeństwo, ale też i poszczególne służby winny w ramach sojuszu gwarantować odpowiedni poziom bezpieczeństwa, bo tylko wtedy, kiedy będziemy odpowiednio przygotowani sami, będziemy odstraszać i będziemy gwarantować jako państwo bezpieczeństwo Polakom. I w ramach takiego myślenia o polskim bezpieczeństwie, zwróciłem się do pana ministra, pana premiera Błaszczaka, chciałem mu podziękować z taką inicjatywą, by polskie służby, które podlegają Ministerstwu Sprawiedliwości, to jest służba więzienna, jednostki posługujące się siłą rzeczy bronią na co dzień w ramach swojej służby, były przeszkolone pod kątem zagrożenia związanego z tymi realiami współczesnego świata, tego, co dzieje się z naszą wschodnią granicą. Ufam i mam nadzieję, że tego rodzaju umiejętności i kwalifikacje, które pozyskują dzisiaj funkcjonariusze Służby Więziennej za sprawą tego porozumienia, które Ministerstwo Sprawiedliwości zawarło z Ministerstwem Obrony Narodowej, nigdy nie będą potrzebne. Ale najważniejsze jest być przygotowanym i te ćwiczenia, te Szkolenia trwają. Łącznie ma być przeszkolonych 10 tysięcy funkcjonariuszy służby więziennej. O szczegółach tutaj powiedzą panowie, pan wiceminister Michał Woś, który nadzoruje służbę więzienną, pan generał Kitliński, ale też i pan minister, pan generał, bo tu wspólnie współpracujemy i za co jeszcze raz chciałbym bardzo podziękować za tą bardzo profesjonalną pomoc i współpracę szkoleniową. I myślę, że to jest z pożytkiem dla nas wszystkich, a przede wszystkim z pożytkiem dla polskiego bezpieczeństwa. Postanowiliśmy też przy tej okazji Państwa zaprosić, by zademonstrować pewne elementy związane z tym szkoleniem, które odbywa się już bardzo intensywnie i mam nadzieję, że to będzie też użyteczne i ważne z punktu widzenia Państwa wiedzy na temat tego, co w obszarze obronności, jakie inicjatywy podejmuje Ministerstwo Sprawiedliwości.
Dziękuję, panie ministrze. O zabranie głosu proszę pana wiceministra Michała Wosia. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Dzień dobry Państwu. Rzeczywiście, Szanowni Państwo, sytuacja radykalnie się zmieniła po 24 lutego zeszłego roku, ale jeszcze przed tymi wydarzeniami Służba Więzienna angażowała się w sprawy związane z obronnością, angażowała się w sprawy związane z realizacją scenariuszy kryzysowych, ale po 24 lutego decyzjami pana ministra Zbigniewa Ziobro, oczywiście w bardzo bliskiej współpracy z panem premierem Mariuszem Błaszczakiem, panami ministrami, panem ministrem Skurkiewiczem, panem ministrem Wiśniewskim, panami generałami Wojsk Obrony Terytorialnej, także bardzo się przyłączam, bo tu najwyższy poziom profesjonalizmu. Zintensyfikowaliśmy szkolenia, zintensyfikowaliśmy współpracę i korzystamy wzajemnie ze swoich możliwości, umiejętności. Służba więzienna, nowoczesna formacja mundurowa, uzbrojona, blisko 30 tysięcy osób w całej Polsce, także dysponująca różnymi ośrodkami szkoleniowymi, dysponująca terenem odpowiednim do szkoleń, ale też jest goszczona przez Wojska Obrony Terytorialnej na poligonach Wojska Polskiego w różnych miejscach i ta intensywna współpraca trwa już od zeszłego roku. Intensywna współpraca szkoleniowa, bo rzeczywiście poziom wyszkolenia całego społeczeństwa, ale można powiedzieć szczególna odpowiedzialność ciąży na formacjach mundurowych, a ta formacja mundurowa, za którą odpowiedzialny jest minister sprawiedliwości, no pełni tą specyficzną, wyjątkową rolę zapewnienia też bezpieczeństwa wewnętrznego, ale zależy nam na tym, żeby ci funkcjonariusze, tych 30 tysięcy osób w służbie więziennej miało jak najwyższy poziom przygotowania także pewnej takiej kompatybilności z bieżącym działaniem Wojska Polskiego, z bieżącym działaniem Wojsk Obrony Terytorialnej, pewnego przysposobienia, które jest konieczne i stąd te intensywne szkolenia. Tylko w tym roku, szanowni państwo, niezależnie od zeszłego, od tych kilkunastu, kilkudziesięciu szkoleń w zeszłym roku i naprawdę wielu funkcjonariuszy przeszkolonych, tylko w tym roku 10 tysięcy osób będzie przeszkolonych przez Wojska Obrony Terytorialnej we współpracy ze służbą więzienną i na naszym terenie służby więziennej, i na terenie pod jurysdykcją wojskową. I co dla nas niezwykle istotne, myślę niezwykle ważne, niezależnie od szkoleń, niezależnie od współpracy z Wojskami Obrony Terytorialnej, absolutnym priorytetem staje się wyszkolenie także strzeleckie w służbie więziennej. I szanowni Państwo, przed 2015 rokiem dokonaliśmy tej kwerendy, sprawdziliśmy. Były takie szkolenia, każdy z funkcjonariuszy teoretycznie raz do roku taką strzelnicę musi odwiedzić, ale były takie szkolenia, gdzie funkcjonariusz w ciągu roku oddawał, szanowni Państwo, 5 strzałów. Czy taki człowiek mógł być dobrze wyszkolony strzelecko? No, każdy z Państwa może sobie odpowiedzieć na to pytanie. Otóż decyzjami pana ministra Zbigniewa Ziobro we współpracy z panem generałem Jackiem Kitlińskim zostały już podjęte decyzje, już wdrożone. Z tych 5 strzałów, można powiedzieć, przed 2015 rokiem, w 2018 zostało to zwiększone, ale teraz nowe zarządzenia, nowe dyspozycje powodują, że każdy z funkcjonariuszy, zwłaszcza pionów ochrony, będzie rocznie szkolony co najmniej 4 razy. Będzie na szkoleniu strzeleckim i będzie oddawał średnio rocznie 500 strzałów. Można powiedzieć, że to specjaliści, ci, którzy zajmują się profesjonalnym wyszkoleniem, którzy zajmują się tymi sprawami obronnościowymi w służbie więziennej, wskazują, że to jest bardzo dobry poziom i to zostało już wdrożone. Od tego roku właśnie pięciokrotnie więcej w stosunku do poprzednio obowiązujących przepisów, a można powiedzieć stukrotnie więcej niż jak było jeszcze w czasach naszych poprzedników, a oczywiście z każdym rokiem będziemy dążyli dalej, ale też, szanowni państwo, finanse to jest nie bez znaczenia. Tylko w tym roku na uzbrojenie, na amunicję, na nowe strzelnice, na wszelkie sprawy związane ze szkoleniami, z obronnością, decyzjami także ministra sprawiedliwości został zwiększony budżet nie o milion, nie o dwa, nie o pięć, ale o 100 milionów złotych na wszystkie te sprawy obronne, szkoleniowe i jestem przekonany, że to jest z korzyścią dla nas wszystkich, bo im lepiej wyszkolone formacje mundurowe, im lepiej wyszkolona służba więzienna, im lepsza współpraca z tymi, którzy odpowiadają w pierwszej kolejności za nasze bezpieczeństwo, czyli za Wojsko Polskie, tym dla całego społeczeństwa, dla nas wszystkich lepiej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie ministrze. O zabranie głosu proszę pana wiceministra obrony narodowej, pana Wojciecha Skurkiewicza. Bardzo proszę, panie ministrze.
Szanowni Państwo, w pierwszej kolejności, w pierwszych słowach chciałem serdecznie podziękować panu ministrowi Zbigniewowi Ziobro, panu wiceministrowi Wosiowi za tę inicjatywę. Współpracując w ramach Komitetu do Spraw Bezpieczeństwa, któremu przewodniczy wicepremier Mariusz Błaszczak, te inicjatywy są szczególnie ważne i szczególnie cenne, tym bardziej, że w oparciu o strategię bezpieczeństwa narodowego, która obowiązuje od roku 2020, współdziałanie poszczególnych służb, również w tym i Wojska Polskiego, jest szczególnie ważne i szczególnie pożądane. A determinuje nas dzisiaj również sytuacja za naszą wschodnią granicą, ten konflikt, który dziś dzieje się na Ukrainie, działania hybrydowe na naszej polsko-białoruskiej granicy pokazują jednoznacznie, że wojsko musi bardzo blisko współpracować Z innymi służbami, które podlegają czy to ministrowi sprawiedliwości, czy ministrowi spraw wewnętrznych i administracji. Szanowni Państwo, te nasze szkolenia, które wspólnie realizujemy, one mają przede wszystkim ich główny cel to jest wsparcie straży w tym, aby podjąć wyzwanie, gdyby się okazało konieczne, obrony Rzeczpospolitej w różnych wymiarach, bo te szkolenia mają wymiar prowadzone są na wypadek oczywiście sytuacji kryzysu czy wojny, ale oczywiście przede wszystkim w obszarze zarządzania sytuacjami kryzysowymi. Szanowni Państwo, my oddajemy jako strona wojskowa swoją infrastrukturę, oddajemy swoich instruktorów i tak jak tu przed chwilą było powiedziane, 10 tysięcy funkcjonariuszy Straży Więziennej w tym roku w dwóch komponentach, komponent podstawowy 9 tysięcy, komponent rozszerzony, czyli ten już instruktorski, kolejny 1000. Chcemy być przygotowani na różne sytuacje i różne ewentualności, tak żebyśmy mogli wspólnie bronić, gdy przyszłaby taka konieczność, Rzeczpospolitej. Szanowni Państwo, oczywiście ze strony wojskowej jest szereg obszarów, które w tych ćwiczeniach są poruszane, począwszy od medycyny pola walki, taktyki, działań inżynieryjno-saperskich i tak dalej, i tak dalej. O szczegółach powie za chwilę pan generał Klisz, ale chciałbym przede wszystkim zwrócić uwagę na jedną kwestię. Służba więzienna jako formacja, która jest odpowiedzialna za pewien segment w sytuacjach kryzysowych do działania, jest szczególnie istotna, kiedy będziemy podejmować działania związane z obroną Rzeczpospolitej. Tutaj co do tego nie ma najmniejszej wątpliwości. I te wspólne szkolenia, wspólne zgrywanie, wspólne inicjatywy, wspólne działania są jak najbardziej dziś w czasie pokoju pożądane. Szanowni Państwo, Ministerstwo Obrony Narodowej, Wojska Obrony Terytorialnej prowadzą szereg bardzo wielu przedsięwzięć z tym obszarem pozamilitarnym, bo to również i Poczta Polska, to również i PKP, czyli Straż Ochrony Kolei, to również na przykład chociażby Służba Leśna i Straż Leśna. To są te obszary, na których nam szczególnie zależy, które będziemy rozwijać i które dzięki bardzo dobrej współpracy, tak jak w tym przypadku ze Służbą Więzienną, na pewno przyczynią się do tego, aby podnieść bezpieczeństwo Rzeczpospolitej.
Dziękuję, panie ministrze.
Wspierać szkolenie służby więziennej. W grudniu 2022 roku zostało podpisane formalne porozumienie między dowódcą Wojsk Obrony Terytorialnej a dyrektorem generalnym Służby Więziennej, określające sposób szkolenia oraz efekty szkolenia na kolejne lata. Dzisiaj Państwo jesteście świadkami jednego z wielu wydarzeń, szkoleniowych, które są prowadzone w ramach współpracy Służby Więziennej i Wojsk Obrony Terytorialnej.
Służba więzienna, podobnie jak Wojska Obrony Terytorialnej, obecne są w całej Polsce i ośrodki szkoleniowe są rozmieszczone w całej Polsce, co zdecydowanie ułatwia szkolenie i koordynację naszych wysiłków. Tak naprawdę szkolenie służby więziennej polega na dostarczaniu kompetencji operacyjnych w kilku obszarach. Pierwszy obszar to przede wszystkim to, o czym powiedział pan minister, czyli działania taktyczne i szkolenie strzeleckie, czyli te dwa najważniejsze obszary dla szkolenia żołnierza. Do tego dochodzi również szkolenie związane z wyszkoleniem inżynieryjno-saperskim. Bardzo ważny element, który bezwzględnie pokazał konflikt na Ukrainie, czyli medycyna pola walki i działania inżynieryjno-saperskie. Także te pięć filarów to tak naprawdę główne filary naszego szkolenia i naszej współpracy ze służbą więzienną. Chciałbym również dodać, że Wojska Obrony Terytorialnej są elementem dedykowanym do tego typu działań w ramach Strategii Bezpieczeństwa Narodowego podpisanej przez pana prezydenta w maju 2020 roku, gdzie bardzo wyraźnie zostało określone, że to właśnie Wojska Obrony Terytorialnej są podstawowym elementem wzmacniania powszechnej obronności państwa. Także bardzo dziękuję panu ministrowi, bardzo dziękuję panu generałowi Kitlińskiemu za współpracę. Jesteśmy gotowi do szkolenia służby więziennej, podobnie jak w 2022 roku, tak samo w 2023 roku będziemy wspólnie się szkolić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie generale. O zabranie głosu proszę pana generała Jacka Kitlińskiego, szefa Służby Więziennej. Bardzo proszę.
Szanowni panowie ministrowie, szanowny panie generale, szanowni państwo, ja również przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję panom ministrom za inicjatywę, bo bez tej inicjatywy nie znaleźlibyśmy się tutaj w tym miejscu, nie moglibyśmy mówić o tych rzeczach, które tutaj wspólnie robimy z naszym wojskiem, a mówiąc precyzyjnie z Wojskami Obrony Terytorialnej. Ja chcę państwu przypomnieć, że nasza formacja z ponad 100-letnim historią swojej działalności to prawie 30 tysięcy funkcjonariuszy uzbrojonych, czyli jesteśmy trzecią formacją w tym kraju, jeśli chodzi o uzbrojonych w broń. A dwa, szanowni państwo, to ponad 72 tysiące osadzonych, którzy rocznie przemieszczają się przez nasze jednostki penitencjarne, czyli w sumie około 120 tysięcy tych obywateli, no, którzy niekoniecznie wypełniają swoją właściwą rolę, tylko mówiąc wprost, popełnili przestępstwa i znaleźli się w jednostkach penitencjarnych. Co się może zdarzyć w czasie konfliktu zbrojnego w takiej sytuacji? No mamy namiastkę tego, co się stało W Ukrainie. Mamy też stały kontakt z tu kolegami z Ukrainy, wspomagamy, wspieramy i dlatego bardzo się cieszę, że ta inicjatywa już na początku wybuchu konfliktu, ba, bym powiedział nawet przed wybuchem konfliktu, już bardzo blisko nasi panowie ministrowie pracowali nad tym i inspirowali nas do tego, żebyśmy tutaj podjęli stosowne działania. Powiem tak, społeczeństwo może być bezpieczne, bo my jesteśmy profesjonalni w tym, żeby zabezpieczyć społeczeństwo przed sprawcami przestępstw, a jeśli chodzi o wyszkolenie wojskowe, no tutaj jest pewna rzecz, którą powinniśmy bardzo szybko naprawić i my to robimy. No to, co pan minister powiedział, ja tylko potwierdzam, że 5 strzałów oddanych na rok, a 1000 strzałów to każdy może sobie odpowiedzieć. Jeszcze raz chciałem również podziękować szczególnie panu ministrowi, prokuratorowi generalnemu za to, że służba więzienna jako służba mundurowa jedyna w tym kraju nigdy nie miała programu modernizacyjnego, a teraz mamy już drugi program modernizacyjny i właśnie te 100 milionów, o których mówił pan minister Woś, to są te pieniądze, które możemy dedykować i przeznaczyć chociażby na zakup strzelnic, na zakup uzbrojenia, na zakup amunicji oraz innych rzeczy potrzebnych do infrastruktury szkoleniowej. Jeszcze raz za to wszystko serdecznie dziękuję. Dziękuję panu generałowi i panu generałowi Gokule, którym razem podpisywaliśmy. Jesteśmy już na poziomie i operacyjnym, ale i na tym poziomie dowódczym, w stałym kontakcie. Nasze ośrodki szkoleniowe są do dyspozycji, bo cała infrastruktura <laughs> to przede wszystkim jest do innych działań. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Deklarujemy, panowie ministrowie, że na pewno te zadania, które zostały przed nami postawione, zostaną zrealizowane. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie generale. Zapraszam państwa do zadawania pytań. Przypomnę o zasadzie panującej na konferencjach nie tylko w ministerstwie, ale też wyjazdowych. Jedno pytanie na redakcję. Bardzo proszę, Polsat News jako pierwsza redakcja.
Dzień dobry, Brian Kasprzyk, Polsat News. Mam pytanie do pana ministra Ziobry. Panie ministrze, jak pan skomentuje stanowisko prezydenta Andrzeja Dudy, z którego wynika, że to Solidarna Polska jest odpowiedzialna za to, że wciąż nie mamy środków z KPO, no i czy będzie jakaś oficjalna odpowiedź pana partii skierowana do prezydenta, ponieważ zdaje się, że to było tematem porannego posiedzenia zarządu partii.
Musiałem ten zarząd przerwać, drodzy Państwo, tutaj stawić się na miejsce, to jest kawałek drogi jednak od Warszawy, także będzie rzeczywiście komunikat, ale po zakończeniu posiedzenia zarządu. Mogę powiedzieć, że było zaskakujące jeszcze na list, który zachęcał do współpracy pana prezydenta w niełatwej sytuacji, w której Polska się znalazła. Usłyszeliśmy ocenę, która jest nieprawdziwa, bo prawdą jest, że polityka ustępstw, począwszy od weta pana prezydenta w 2017 roku, który zatrzymał reformę sądownictwa w ten sposób, doprowadziła do tego punktu, w którym dzisiaj wszyscy się znajdujemy. Przypomnę, że Komisja Europejska nie atakuje od kilku lat Projektów przygotowanych w Ministerstwie Sprawiedliwości. Ale celem ataków Komisji Europejskiej są projekty i ustawy, które przygotował pan prezydent Andrzej Duda. My nigdy tego nie podnosiliśmy w czasie naszych licznych konferencji, setek konferencji, wystąpień. Na plan pierwszy nie wskazywaliśmy, że broniąc tych rozwiązań, bronimy projektów przygotowanych nie w Ministerstwie Sprawiedliwości, ale w Kancelarii Prezydenta, wykazując lojalność wobec polskiego państwa i też wobec głowy państwa. No ale skoro pan prezydent raczył tak zdefiniować sytuację, to ja panu prezydentowi chciałbym przypomnieć, że to właśnie on w 2017 roku zawetował ustawę o Sądzie Najwyższym przygotowaną w Ministerstwie Sprawiedliwości i o KRS-ie. Następnie przygotował własne projekty. I to właśnie jego projekty stały się przedmiotem ataków Komisji Europejskiej i TSUE. Nie reforma Zbigniewa Ziobro, tylko reforma Andrzeja Dudy. Więc to jest pierwszy fakt. A potem były kolejne ustępstwa też i ze strony między innymi pana prezydenta, bo przecież pan prezydent w zeszłym roku przygotował projekt ustawy zmieniającej ustawę o Sądzie Najwyższym. To był drugi projekt pana prezydenta, który zmieniał pierwszy projekt pana prezydenta Andrzeja Dudy, będący osią sporu z Komisją Europejską. A wszyscy cały czas słyszą, że to były nasze projekty. No to jest taki paradoks. A dzisiaj jeszcze pan prezydent mówi, że to przez nas. A my mówimy, że byliśmy jedynym środowiskiem, które przewidywało słusznie, że polityka ustępstw, wet i wycofywania się doprowadzi do miejsca, w którym dzisiaj Polska się znalazła. I tak właśnie jest. I Solidarna Polska jest ostatnim środowiskiem, któremu można przypisać autorstwo takiej dynamiki wydarzeń, bo Komisja Europejska rzeczywiście zinterpretowała te wycofywanie się, też poszukiwanie kompromisów kolejnych ustępstw jako wyraz słabości. I jak taki świat eskaluje kolejne żądania. I mogę Państwa zapewnić, znowu taka jest kolejna nasza ocena, że te propozycje, które są wymuszane przez Komisję Europejską, nie zakończą roszczeń, tylko będą następne. Ale to jest przed nami. Zobaczymy, jak sytuacja się rozwiąże. Dlatego podtrzymuję apel do pana prezydenta, konstruktywny, który był zawarty w bardzo takim pojednawczym i otwartym na współpracę liście, abyśmy wspólnie pomyśleli, jak zaradzić tej sytuacji, a przede wszystkim też poinformowali Polaków, co to jest KPO. Czy to rzeczywiście jest taki złoty cielec, jak go niektórzy przedstawiają, i manna z nieba. Czy jak oceniają fachowcy, eksperci, którzy temu się przyglądali w szczegółach, są lupą, że to jest bardzo drogi kredyt, który będzie nas wszystkich przez lata bardzo wiele kosztował, że państwo i nasze dzieci będą musiały go spłacać. Więc myślę, że warto to wiedzieć, niezależnie jakie byłyby decyzje, bo Polacy powinni być zaopatrzeni w te podstawowe informacje, nic o nas bez nas, po to walczyliśmy o demokrację, o wolność właśnie, by w ramach tej wolności podejmować najlepsze dla nas wszystkich decyzje. Więc jednym słowem, jeśli pan redaktor zechciałby się uzbroić w cierpliwość, będzie oświadczenie dzisiaj po zarządzie Solidarnej Polski, ale z racji spotkania bardzo ważnego i chciałbym jeszcze raz podziękować wszystkim, którzy tutaj przyczynili się, że możemy dzisiaj być, za to szkolenie, podniesienie kwalifikacji tysięcy polskich funkcjonariuszy Służby Więziennej. Warto tutaj dzisiaj było przyjechać, spotkać się z państwem.
Dziękuję bardzo. Proszę kolejną redakcję TVN24.
Aleksandra Łabuda, TVN24, dzień dobry. Panie ministrze, czy w 2019 roku miał pan wiedzę o inwigilacji programem Pegasus senatora Krzysztofa Brejzy? Zgodę na to wydał ówczesny zastępca pana, prokurator Bogdan Święczkowski. Czy w tamtym czasie rozmawialiście o tym z prokuratorem?
Pani redaktor, w ramach pracy Prokuratury Krajowej, Prokuratora Generalnego, proszę sięgnąć do ustawy, niezależnie jaka była opcja rządowa, zawsze w przypadku wniosków o stosowanie podsłuchów, czy to operacyjnych, czy procesowych, kierowanych przez określone służby, takie jak CBA, ABW, wywiad, kontrwywiad, <clears throat> zawsze decyzja sądu jest poprzedzona stanowiskiem prokuratora. Co do zasady takich decyzji nie wydaje prokurator generalny, tylko czynią to w ramach swoich obowiązków zastępcy prokuratora generalnego. Czy tak było w tym wypadku, czy też tak nie było, to trudno mi się wypowiadać. Ja nie uczestniczę na co dzień w tej procedurze. Tak, tyle mogę powiedzieć. Jeżeli były takie decyzje, to znaczy, że były ku temu bardzo poważne i mocne podstawy, bo jeżeli taka procedura byłaby zarządzona, to znaczy, że nie wystarczyła decyzja zastępcy prokuratora generalnego, tylko konieczna była jeszcze decyzja niezawisłego sądu. I bez decyzji niezawisłego sądu, czy bez dochowania tych wszystkich procedur, takie decyzje by nie zapadły. Ale czy była, ja w tej sprawie wypowiadać się nie będę, nie uczestniczę w tych procesach.
Dziękuję, panie ministrze. Nie widzę więcej pytań. Zapraszam państwa na drugą część konferencji, pani redaktor.
Czy w związku z tym, że nie ma więcej pytań, możemy jeszcze zadać jedno chociaż?
Pani redaktor, ale pani chce strzelać pytaniami, bardzo proszę.
Będę wdzięczna bardzo.
To jeszcze jedno ostatnie pytanie dla TVN24.
Bardzo dziękuję. Czy po głosowaniu wbrew rządowi i PiS-owi w sprawie KPO podziękował panu także Jarosław Kaczyński, tak samo jak zrobił to Mateusz Morawiecki?
Ale o czym pani redaktor mówi odnośnie podziękowania pana premiera Mateusza Morawieckiego?
Mówię o sprawie KPO. Premier Mateusz Morawiecki podziękował panu po sytuacji, która zadziała się w Sejmie. I pytanie dotyczy tego, czy pan Jarosław Kaczyński również panu za to podziękował.
Pani redaktor, w ramach naszej koalicji, w ogóle byłoby dobrze, jak było w polityce, obowiązuje pewna kultura polityczna. Jesteśmy koalicjantami i Solidarna Polska od 2 lat konsekwentnie zajmuje jasne stanowisko, jeżeli chodzi o KPO i jeżeli chodzi o warunkowość. Przecież państwo możecie sięgnąć do własnych materiałów archiwalnych i przekonacie się, że my głosowaliśmy inaczej niż nasi koledzy Z PiS-u w sprawie KPO, kiedy kwestia rozstrzygała się zasobów własnych w Sejmie. To wtedy był moment kluczowy, jeśli chodzi o decyzję polskiego parlamentu i wtedy Solidarna Polska głosowała tak jak ostatnio, czyli przeciw, więc nie rozumiem w ogóle, skąd ta konsternacja i zdziwienie naszym głosowaniem. Jesteśmy po prostu konsekwentni, to jest kwestia wiarygodności, taka jest nasza ocena, czasami się różnimy, wiele spraw nas łączy, łączy nas choćby sprawa polskiego bezpieczeństwa, czego wyrazem dzisiejsza konferencja. To, że ten rząd jest, powoduje, że możemy wiele spraw ważnych dla Polaków zrealizować jako Zjednoczona Prawica. Natomiast są sprawy, w których różnimy się ocenami i to jest jedna z tych spraw, ale różnimy się w sposób rzeczowy, rzetelny, dyskutując. I nie ma negatywnych emocji, tylko jest dyskusja racji. My inaczej tą sytuację oceniamy, postrzegamy i daliśmy temu wyraz w tym głosowaniu. I myślę, że ta dobra kultura współpracy wewnętrznej wskazuje, że musimy mieć dla siebie zrozumienie. No dlatego jesteśmy różnymi formacjami, dlatego jest Prawo i Sprawiedliwość, jest Solidarna Polska. Gdyby tych różnic nie było, to wtedy nie byłoby powodów, aby też pewnie różnić się organizacyjnie.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, zapraszam na drugą część konferencji, na szkolenie i pokaz strzelecki w strzelnicy Ośrodka Służby Więziennej w Popowie. Bardzo proszę.
Szanowni
Pracownicy Biura